Czy Jezus jest dobrym nauczycielem? Czy Jezus zgadza się, żebyś go traktował jako dobrego nauczyciela? Niby pytanie jakieś proste i oczywiste, ale odpowiedź może cię zdziwić. Otwórz sobie Ewangelię Łukasza albo Marka i sam zobacz na własne oczy. Oto pewien dostojnik, czyli człowiek z elity, <clears throat> zarówno finansowej, jak i kulturowej, politycznej, czy jakiej tam jeszcze, podchodzi do Jezusa i wita go tymi słowy: Nauczycielu dobry. A Jezus mówi: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Tylko sam Bóg jest dobry. A więc od razu odbija pytanie, czy traktujesz mnie jako Boga? Zdecyduj się. Jeśli mówisz na mnie, że jestem dobrym nauczycielem, dobrym w tym najlepszym, najwyższym sensie, to znaczy, że traktujesz mnie jako Boga. Czy naprawdę to chciałeś powiedzieć? Pyta go. I teraz to samo pytanie jest skierowane do ciebie. Może ci się podobają niektóre elementy nauki Jezusa, przykład jego niektóre zachowania, jak na przykład dziadów ze świątyni wypędził i tak dalej. Ale czy traktujesz go jako Boga? Jako tego, który cię stworzył? Jako tego, przeciwko któremu zgrzeszyłeś? I jako tego, który cię zbawił, który umarł za ciebie na krzyżu Golgoty. Bo dopiero wtedy, jeśli zawołasz: Jezu, zbaw mnie, Jezu, jesteś moim Panem, Bogiem, ratuj mnie. Wtedy dopiero spełniłeś to kryterium, o którym Jezus temu dostojnikowi chciał powiedzieć. Czy traktujesz mnie jako wszechmogącego Boga, który przyszedł po to, aby ciebie uratować, ciebie osobiście? To jest twoja decyzja.